Jestem Twoim Panem. Szukaj mnie, widząc we mnie przyjaciela i ukochanego swojej duszy. Ale pamiętaj, że jestem też Królem Królów, który dzierży zwierzchnią władzę nad wszystkim. Możesz robić plany na nadchodzący dzień, ale nie przywiązuj się do nich, licząc się z tym, że ja mogę mieć inne pomysły. Najważniejsze jest to, abyś ustalił, co powinieneś robić teraz. Zamiast badać horyzont swojego życia i wyglądać kolejnych rzeczy do zrobienia, skoncentruj się na bieżącym zadaniu i na tym, który nigdy cię nie opuszcza. Niech wszystko inne zejdzie na dalszy plan. To oczyści twój umysł, dzięki czemu będę mógł zajmować coraz większe przestrzenie twojej świadomości. Ufaj, że gdy skończysz robić to, co robisz, pokażę ci twoje następne zadania. Będę cię prowadził krok po kroku, w miarę jak będziesz naganiał swoją wolę do mojej. Dzięki temu pozostaniesz blisko mnie, na drodze pokoju.